Z tej strony Dyzma i
Guny 345.
dzisiaj będziemy zrzucać osy u Guny 4.
345.
No. Niego, chodź tu bliżej. Nie bój, one nie gryzą.
<laughs> No nie, wcale.
Jestem dobry.
To puste. Nie, dobra, to nie jest.
Wow, dobra.
Wypierdalaj! Wypierdalaj! Wypierdalaj!
Masz.
Dobra, wchodzimy po jakiejś minucie, może. Kurwa mać. Znowu.
Może po kilka sekund. Idziemy. Chodź.
Kurwa mać.
A to było tak. Idziemy dalej.
Ja tam nie idę, nie?
A tak, żeby było coś widać.
Ciebie jest widać.
A tam ten, tego.
Tu coś brzęczy, kurwa.
I tu Kurwa mać.
Te grabki zapier...
Ile ich jest? Od zajebania.
Wiesz to, kurwa. Trzeba stąd iść. Kurwa, wymyślił, że się będzie gniazdo os rozpierdalał.